Dzisiaj będzie o samokontroli, w ogóle o etapie kontroli emocjonalnej, która następuje u dzieci. Bardzo ważny, bardzo ciekawy etap w życiu dziecka. To jest takie miękkie przejście z symbiozy do wyodrębnienia się i do tak zwanego odraczania gratyfikacji. Bardzo ważny etap. Znamy, mamy wokół siebie mnóstwo osób, które mają duży problem z odraczaniem gratyfikacji. Nie znoszą bólu, nie znoszą przegranej, nie znoszą czegoś, co można powiedzieć nie od razu, nie natychmiast. To jest coś takiego, że dziecko nam naturalnie oczywiście dojrzewa, wymaga coraz jakiegoś tam czasu, opieki i pielęgnacji, ale my naturalnie nie mamy na to czasu. Tak? Czyli ta mama, ten tato gdzieś tam wracają do pracy, może są różne, różne inne rzeczy, rodzeństwo. I dziecko zaczyna doświadczać bardzo silnej frustracji z tym związanej. I frustruje tym samym swoich rodziców, a zwłaszcza mamę. Czyli ono będzie takie domagające się tej uwagi, ale nie dostające tej uwagi. Nie w takim zakresie przynajmniej, jakby chciało ją dostać. Nieraz rodzice próbują coś takiego robić, że dają tak bardzo dużo tego, wchodzą w etap przeciążeniowy, czyli ta mama już po prostu nie może tego wytrzymać i to jest niebezpieczne i dla dziecka, i dla mamy. My chcemy, żeby ta mama zaczynała funkcjonować normalnie, powoli wracała z tej symbiozy do świata. Czyli żeby ona sobie mogła gdzieś wyjść, żeby mogła sobie gdzieś odpocząć, żeby może wracała do pracy. No różne takie rzeczy, które się <clears throat> naturalnie w życiu dzieją. Dziecko potrzebuje mamy takiej wypoczętej, w kontakcie i to jest, a jeżeli ona się gdzieś tam poświęci, jeżeli ona ma bardzo silny lęk przed tym, a więc nie kontroluje też gdzieś tam tych swoich emocji z tym związanych, no to tutaj można się gdzieś tak wpakować, że tak powiem, w takie przepracowanie i przemęczenie.
Wypoczętej, uśmiechniętej.
Dziecko chce, a mamy nie ma, ale jest tak, że ta mama przyjdzie nie od razu, a więc mogę poczekać. To jest ten przekaz, który tutaj chcemy, żeby bardzo mocno wybrzmiał. Dzieci tego bardzo potrzebują. Nie od razu, ale przychodzi.
Chociaż nie jest to łatwe, ponieważ wiąże się to z dużym dyskomfortem u dziecka. Pojawiają się emocje, z którymi nie umie sobie radzić, no bo ich do tej pory być może nie doświadczało, albo Albo po prostu są tak silne, że nie wie, co z nimi zrobić.
To jest oczywiście też związane tutaj z treningiem czystości, a więc, że to dziecko uczy się siadać na nocnik w tym okresie, uczy się powstrzymywać od właśnie gdzieś tam kontrolować te swoje potrzeby fizjologiczne. I to jest właśnie z tym związane z kontrolowaniem swoich emocji, uczeniem się wyrażania tych emocji. Na początku to oczywiście jest wojna, tak? Czyli tam się bardzo dużo rzeczy dzieje. My też uważamy na takie dzieci, które jakby tak można zostawić, a one się tego nie domagają.
Mhm.
To jakby to tak w poradni, to my się bardzo interesujemy tymi dziećmi. Dlaczego tak jest? Czyli atmosferą rodzinną i bardzo naturalnym stanem, gdzie się rodzice często tym przejmują, to jest właśnie to, że to dziecko cały czas chce tej uwagi, cały czas chce tej mamy. Ono się domaga, ono tam gdzieś krzyczy, ono gdzieś ciągle się dobija i jest na pewnym poziomie takiej frustracji i musi dostać tą mamę, musi dostać tatę, bo tu już się pojawiają kolejne osoby w jego życiu, ale nie od razu.
Nie od razu. Mhm.
Nie od razu. To jest ten dwulatek potem, który to jest właśnie w tym, ten etap kontroli. On wchodzi w jakiś już swój bunt, już się zaczyna w ogóle okres separacji. No i tam się też bardzo dużo rzeczy dzieje w jego świecie emocjonalnym.
Tutaj ważną rzeczą jest przysłowiowy miś, czyli przytulanka, która pomoże dziecku przeżywać te trudne emocje, bo na tym misiu ono będzie mogło wyrazić do niego, na nim właśnie ten żal, złość, niezgodę na to, że mamy nie ma, samotność swoją może mu okazać, może nim rzucać, może go szarpać, może go przytulać.
Odreagować wszystko, co tam ma. I właśnie dziecko wyraża wszystko, czyli też będzie się bardzo opiekować, będzie takie ciepłe, będzie czułe na tego misia, będzie go pielęgnować, będzie go usypiać, karmić. <clears throat> I to jest coś, co pozwala na odraczanie gratyfikacji, czyli to nie jest już relacja z tą mamą, tylko mamy tego misia.
Mhm.
I to jest bardzo ważny element taki w rozwoju dziecka, naturalnie, intuicyjnie się toczący. Nie boimy się tych uczuć dziecka.
Mhm.
Nie zaspokajamy od razu, tylko z czasem. Dziecko się uczy, że może, że dostanie co chce, tylko musi poczekać.
Tylko tak, w odpowiednim, w pewnym momencie.
Popatrzcie się, co to jest potem w życiu dorosłego. Tak?
Mhm.
To jest w ogóle My jesteśmy troszeczkę taką cywilizacją, której minimalizujemy ból, którym znieczulamy, ale to w życiu tak nie jest. W życiu nas spotykają różnego rodzaju trudne rzeczy. Jeżeli my mamy tą umiejętność odraczania tej gratyfikacji, przejścia przez taki trudny tunel tych emocji, no to mamy ogromny zasób taki do życia społecznego, budowania bliskich relacji wobec własnych dzieci, zawodowych itd. Także to jest w tym etapie. Następny etap to będzie rywalizacja.
Jeśli nie da tego wyciąć, to z powrotem to nagranie.
Ty perfekcjonistko z niezaliczonym drugim etapem, bo tam jest to, musisz być doskonała, nie umiesz znosić tego, zostaw to.
Tak. Tak, muszę, bo mi się pomyliły słowa. Nie.
Tego nikt nie usłyszy.
Nie.
Weź ją naucz.
Nie, to ja już więcej nie nagrywam.
Ale czad, nie?